Jarosław Kociszewski, dzień dobry. Zapraszam na światownik z pogranicza libańsko-syryjskiego z prowincji Akkar. Tutaj znajduje się nieformalna polska strefa humanitarna, czyli miejsce, gdzie Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej od czterech lat pomaga syryjskim uchodźcom. W ciągu ostatnich czterech lat Polacy wsparli około trzech tysięcy syryjskich rodzin. Pomagają głównie wynajmować mieszkania. Mieszkanie to dużo powiedziane. Niewykończone garaże, czasem komórki, czasem rzeczywiście stare domy. W światowniku pokażę, jak wygląda życie Syryjczyków i jak wygląda niesiona im pomoc. Jestem w libańskiej wiosce Tleile, jakieś dwa kilometry od granicy z Syrią. W tym budynku mieszkają wyłącznie uchodźcy. To dość powszechne rozwiązanie w prowincji Akkar. Libański właściciel buduje albo wykańcza blok, a następnie wynajmuje go w całości Syryjczykom. Wykańcza to dużo powiedziane. Doprowadza prąd i wodę, tynkuje, choć malowaniem ściany nie zawraca już sobie głowy. Rzadko kładzie płytki na podłodze. Czynsz za garaż to około sto pięćdziesiąt dolarów miesięcznie. Mieszkanie to dwieście pięćdziesiąt dolarów, ale jeśli wprowadzą się dwie rodziny, to wychodzi taniej. W tym budynku mieszkają syryjscy Turkmeni, prawie wszyscy z jednej wioski położonej kilka kilometrów na północ stąd. Od często zrujnowanych i splądrowanych domów dzieli ich zaminowana dolina i strach o życie. Uciekli do Tleile dwa, trzy lata temu. W Libanie wegetują. Libański rząd zamknął granice, nie wpuszcza nowych uchodźców, a przedłużenie legalnego pobytu jest trudne i kosztowne. Rzadko kogo na to stać. Stąd problemy. Groźba aresztowania to nie wszystko. Nawet jeśli jakiemuś mężczyźnie uda się znaleźć pracę, to nie może być pewny zapłaty. Jeśli Libańczyk go wykorzysta i nie zapłaci, to i tak nikt mu nie pomoże. W końcu jest tutaj nielegalnie. Nic więc dziwnego, że niektórzy z tych ludzi popadli w długi. Trzeba jeść, trzeba płacić czynsz. Pomagają im organizacje międzynarodowe, ale to jedynie sposób na przetrwanie. Dzieci chodzą do libańskiej szkoły, ale na drugą zmianę, dla Syryjczyków. Do tego część przedmiotów, na przykład matematyka, wykładana jest po francusku, a nie po arabsku, tak jak było w Syrii. To kolejna bariera. W zasadzie uchodźcy, czy to dorośli, czy dzieci, nie utrzymują relacji z Libańczykami. Jest im ciężko, żyją z dnia na dzień i z tygodnia na tydzień. Nie myślą o tym, żeby ryzykować życie dzieci i swoje i uciekać do Europy. Marzą jedynie, żeby wojna się wreszcie skończyła i żeby mogli zacząć odbudowywać swoje życie w Syrii. Tymczasem zastanawiają się, skąd wziąć pieluszki dla niemowląt i pieniądze na czynsz.
To był światownik z prowincji Akkar na pograniczu libańsko-syryjskim. Zapraszam na światownik na Facebooku, na YouTubie i na Twitterze. Jarosław Kociszewski. Do zobaczenia.